Nazywam się Kamila Cudnik. Zabrałam Państwa na ruiny zamku w Złotorii, ponieważ tutaj rozpoczyna się trylogia toruńska, czyli cykl powieści właściwie chyba najbardziej znanych mojego autorstwa. Są to książki W cieniu twierdzy, Rytuał, Oczy małej dziewczynki i wszystkie te książki opisują właśnie okolice, tutaj Złotorię, Kaszczorek, również inne miejscowości, Silno i przede wszystkim twierdzę Toruń w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset pięć. Jestem osobą, która bardzo lubi spacery po okolicy, stąd czerpię często wszelkie inspiracje, bo dotknięcie murów, poczucie ich daje po prostu zupełnie inny odbiór danego miejsca niż, niż czytanie o nich w książkach. dziewiętnastego marca miała swoją premierę moja najnowsza powieść. Ona jest kryminałem miejskim, dzieje się w Toruniu, co nie znaczy, że, że inspiracji nie dostarczyły wszelkie inne okolice. Staram się zawsze znaleźć takie osobowości, które są silne, które mają coś do powiedzenia, które przeżywają trudne momenty i coś wnoszą do naszego życia, żeby to nie była tylko rozrywka, choć oczywiście literatura jest głównie rozrywką. Jeśli chodzi o rytuały, w przypadku pisania powieści, to one istnieją w zależności od etapu pisania, bo na początku to po prostu zależy mi, żeby pisać codziennie. Natomiast kiedy powieść kończę, no to już się zaczyna maraton i często siedzę po kilkanaście godzin. Nie bardzo lubię słodycze, wolę kawę. Natomiast w przypadku, kiedy, kiedy już jest taki okres dużej intensywności tworzenia, to oczywiście zdarza mi się sięgnąć i najbardziej lubię zaskoczenie, marcepanowe pierniki. Moja najnowsza powieść, która teraz powstaje, już jest właściwie napisana, ona też jak gdyby bierze pod uwagę te ruiny. Tutaj było, była siedziba zakonu Dobrze, braci Dobrzyńskich i to chciałam ująć, więc, więc jest to pokazane. Akcja dzieje się w trzynastym wieku i jak najbardziej, co prawda nie tylko Toruń, nie tylko okolice, bo również południowa Francja, bo również Ziemia Święta, bo to były takie czasy, ale Toruń też jak najbardziej zapewne w finale.